Trudno jest walczyć za ojczyznę, ale jeszcze trudniej jest dla niej pracować i żyć. Te słowa najlepiej oddają historię człowieka, który udowodnił, że kodeks prawny może być bronią równie skuteczną co karabin. 28 listopada mija rocznica śmierci kapitana i mecenasa Władysława Michejdy. Urodził się na Śląsku Cieszyńskim. Jego młodość była naznaczona krwią. W armii austriackiej był ranny aż 7 razy. Potem z bronią w ręku wyzwalał Cieszyn i bronił Lwowa. Ale gdy nastał pokój, Michejda zrozumiał, że o Polskę trzeba walczyć dalej, tyle że na sali sądowej. W Katowicach stał się strategiem w todze. Wypowiedział wojnę niemieckiej dominacji w kościele ewangelickim. To była precyzyjna, prawnicza batalia. Michejda doprowadził do obalenia przepisów dyskryminujących Polaków i wywalczył prawo do nauczania religii w ojczystym języku. We wrześniu 1939 roku znów stanął do walki. Po klęsce nie złożył broni, działał w konspiracji. Niemcy nienawidzili go podwójnie, jako polskiego oficera i jako prawnika, który był autorytetem dla Ślązaków. Wiedzieli, jak jest niebezpieczny. Kiedy go aresztowali, złożyli mu propozycję: życie w zamian za podpisanie Volkslisty. Michejda odrzucił niemiecką ofertę. Wybrał honor i polską tożsamość, choć wiedział, że ceną będzie śmierć. Trafił do niemieckiego obozu śmierci Auschwitz. Został rozstrzelany 29 listopada 1943 roku pod ścianą śmierci na dziedzińcu bloku 11. Miał 47 lat. Odszedł wierny syn śląskiej ziemi, dla którego bycie Ślązakiem oznaczało po prostu bycie wiernym Polsce aż do samego końca. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. Do usłyszenia.